Ale to dobrze, bo i tak bym ci nie sprzedał.
Słucham?
I tak bym ci nie sprzedał.
Wiem, bo za bardzo cenisz sobie swoje zabawki.
<laughs> No to ko-, ko-, kocham ją bardzo.
No.
Ale to prawda.
Dobra, mamy bardzo piękny cold open.
Tak.
Pokaż mi numer jeden.
<laughs> Dobra, to jest zdecydowanie numer jeden. E, to jest Eclipse E dwa, czyli taka średnia, ta średnia półka między E S P a L T D.
E dwa. Tak.
E, jest mocno zmodyfikowana przeze mnie, gdyż jest wymienione są pick-upy.
Mhm.
Oryginalnie tam są jakieś E M G, ja mam wsadzone Seymory Duncany, których używam od, od piętnastu lat już, mniej więcej.
Tak. S H dwa, S H cztery?
S H sześć akurat.
S.
S H sześć, S H dwa.
Dzięki. Bardzo dobrze. Nie, nie, nie.
S H cztery lubię, ale w innych gitarach trochę do innego stylu, raczej lżejszego.
Tak, tak, tak.
Ale tutaj jest H sześć.
Ja nie jestem, ja bardzo nie jestem fanem S H cztery z bardzo wielu powodów, dlatego się tak bardzo ucieszyłem.
Okej, okej. Znaczy ja, ja nawet lubię, ale mówię, no trochę do innego grania.
<laughs> Dobra.
Tutaj jest za, za miękka faktycznie ten, ten, ten przetwornik.
Mhm.
No jest wsadzony Evertune, z którego się nie rozstaje od dłuższego czasu. Jak kupiłem pierwszą gitarę z Evertune'em, to tak już zostało.
Aha.
Albo z Floydem musi być, albo bez, albo z tym.
Okej.
E, gitara, no to co, machoń, e, chyba nowa podstrunnica. I właściwie tyle. Jakby nie, radiusów ci nie powiem, bo mnie to zupełnie nie obchodzi.
Ma grać.
Ma grać, jest, jest bardzo wygodna, bardzo fajnie brzmi w ogóle.
Super. Mhm.
E, mam inną E dwa, którą ostatnio podmieniłem na, na drugą gitarę tutaj.
Okej.
E, I ta brzmi lepiej z jakiegoś powodu. Mimo że też jest Evertune, też jest te same pick-upy, ta brzmi troszeczkę lepiej.
Tu, tu się po prostu więcej zgadza.
Coś, coś tutaj zrobili z tą gitarą takiego, że, że jest po prostu super.
Mhm.
Trzeba trochę dokręcić.
Okej.
E, Straploki Dunlopa, tak.
Straploki Dunlopa. Aha.
We wszystkich praktycznie instrumentach mamy e, i u Arka, i u Artura, u basisty.
Okej.
Bo jak komuś się coś spieprzy, to zawsze masz, e, możesz pożyczyć pasek i, i, i działa to wszędzie.
Tak. Oczywiście, że tak.
E, ze wszystkim.
Powiedz mi rozmiar strun?
dziesięć pięćdziesiąt sześć albo pięćdziesiąt dwa, nie pamiętam w tej chwili.
Do drop D?
Nie, gramy w D.
W D.
Gramy w D.
Okej.
Ja wolę, nie wiem, Arek chyba też używa tych samych.
Mhm.
Lepiej się podciągnięcia robi, jak są te większe struny jednak, a nie wiem, czy widziałeś, jakiś czas temu był taki filmik, e, e, nie pamiętam, Rick Beato właśnie jak robili.
No tak, no wiadomo. Rika Beato o, o strunach, tak.
I się okazało, że te grubsze wcale nie są lepsze.
Tak, tak, tak.
E, a ja zawsze używałem do E, używałem dziewięć czterdzieści sześć, czyli tutaj jest dziesięć pięćdziesiąt dwa.
Mhm. Okej. Czyli, czyli kompensujesz to, że tutaj masz krótszą menzurę tą, tą grubością strun.
dziesięć pięćdziesiąt dwa. E, nie wiem, nie wiem. <laughs> Nie, po prostu wiesz, jest niższy strój, więc żeby były trochę grubsze te struny.
<laughs> Dobra. Okej.
Wiesz co, ja takich rzeczy, powiem szczerze, nie, nie, nie zwracam na to uwagi.
Rozumiem, jak najbardziej.
Gitara, git, gitara to gitara generalnie, nie?
Tak, ma zapierdalać.
Tak.
Dobra. Numer dwa?
E, numer dwa to jest nowość, którą mam od, od niedawna. To jest L T D Deluxe e, S N tysiąc, jeśli dobrze pamiętam.
Mhm.
E, też z Evertune'em. E, pick-upy, nie powiem Ci w tej chwili, jakie są.
To będą Nazgule albo, albo Black Wintery.
Bo, bo to są oryginalne. Właśnie chyba nie. Właśnie chyba nie. Ja wiem, że one tak wyglądają, ale to chyba nie są te.
Okej, czyli
Musiałem zobaczyć specyfikację, bo nie pamiętam, aczkolwiek nie wymieniałem ich.
spoko. Czyli to jest to, co jest tutaj, to gdzieś tutaj, gdzieś tutaj wskoczy na dole, że, że, że to jest to.
To jest to, co jest oryginalnie w gitarze, tak, on, tak ona... Dokładnie, tak ona przyszła, yy, nic w niej nie zmieniałem, nic nie planuję w niej zmieniać, bo bardzo fajnie brzmią te pick-upy.
Mhm.
Yy, ale naprawdę nie pamiętam w tej <laughs> chwili, jak się nazywają. Yy, i, ale wydaje mi się, że nie są to te Nazgule. Ja wiem, że ten, ten kolor jakby tego, tego pick-upa jest taki...
Właśnie nie, bo nie wiem, nie wiem, trochę, trochę mnie myli, wiesz, yy, logotyp, nie?
Wiem, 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 wiem o co chodzi. Wiem o co chodzi. E, ale nie powiem ci w tej chwili, nie pamiętam.
Okej.
Może masz rację. E, tak czy inaczej brzmią fajnie. E, jakby nie ma dużej różnicy też między tą a tą, w sensie nie jest tak, że brzmi jakoś diametralnie inaczej.
Aha.
Tylko w miarę to się wszystko zgadza, mogę sobie je zamieniać i nie ma dużej różnicy tam z przodu.
Okej, okej.
Jakby głównie o to chodzi. E, gitara ma e, progi, czekaj, e, te, jak to się nazywa po naszemu, skalopy czy frezowane.
Skalopy, czyli yy, frezowane. Tak. I to jest natywnie tutaj w tych L T D kach?
E, tak, ona tak była zrobiona po prostu. Ona jest wszystkie, wszystkie, wszystko jest oryginalnie.
Okej.
No tak, e, absolutnie nie czuję różnic.
I jakie są, jakie są twoje odczucia względem skalopów? Okej.
E, nie wiem, nie wiem jakie jest, jakie jest założenie tego, tak <laughs> naprawdę, ale nie przeszkadza mi to, ani nie pomaga w grze, tak mi się wydaje, po prostu się gra na tym, ale ja już parę lat temu doszedłem do wniosku, że jedyne, co mi przeszkadza w grze, to ja sam, a nie gitara.
Mhm.
O ile gitara jest sprawna i nic się z nią jakby z założenia nie dzieje złego, to, to ja sobie tylko przeszkadzam.
Mhm.
Bo każdą gitarę możesz wyregulować, możesz zmienić w niej elektronikę, możesz sobie ją dostosować do swoich potrzeb.
Okej. Oczywiście.
E, niezależnie czy to jest wiosło tego typu, czy, czy dużo tańsze.
Mhm.
E, pierwsza gitara, którą kupiłem w ogóle, to był J and D za siedemset osiemdziesiąt złotych.
Okej.
Zmieniłem w niej pick-upy tylko. Który...
J and D to jest przecież dwadzieścia lat temu więcej.
No, ona, ta gitara może mieć ze dwadzieścia parę lat już, bo ja już gram dwadzieścia dwa lata, chyba w tym roku mi mija, ja będę grał.
No.
E, więc ona może mieć ze dwadzieścia, bo to nie jest moja pierwsza, pierwsza gitara, to pierwsza elektryczna gitara.
Czy... Aha.
Bo wcześniej miałem klasyka, jakiegoś akustyka, e, ale tak, zmieniłem w niej pick-upy, no właśnie S H sześć, S H dwa e, i nagrałem na niej pierwsze dwie płyty kochankowe, jeszcze tą mistresową i moim zdaniem jest to świetne wiosło.
Aha.
E, Decha jest naprawdę wygodna, to czy tam powiedzmy przy gryfie trochę tutaj mogłoby, to łączenie mogło być takie łagodniejsze, ale poza tym to jest bardzo dobre wiosło.
Mhm.
Albo trafiłem na dobry egzemplarz, albo po prostu
No bo tak, bo to, czy to już kupowałeś jako pojedyncze wiosło, to nie w secie?
Bo ja pamiętam, one wychodziły w tych też setach dla początkujących z jakimś tam gówno wzmacniaczem.
O, to nie, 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 to ja to, to pojedyncze wiosło. Znaczy tylko to, jakby samo wiosło kupowałem.
Aha.
To w sklepie, tym w metrze, w centrum, na, na piętrze.
Wiem, wiem.
No. I tak pamiętam, że chodziłem, patrzyłem na te gitary, spojrzałem na tego Les Paula, mówię, to.
To to.
<laughs>
Dobra, powiedz mi, czy jakby teraz, nie wiem, przychodzi dowolna inna marka gitarowa i mówi ci, dobra, chcemy zrobić dla ciebie instrument. Czy to by było coś w tą stronę, czy byś, czy byś szalał, czy są jakieś rzeczy, które byś w tym momencie w swoim rigu zmienił, jeżeli chodzi o gitarę?
Co, chyba nie. To, ta, ta gitara jest... Yy... Znaczy ja jestem Les Paulowcem od lat generalnie.
Mhm.
Po prostu jak zobaczyłem pierwszego Les Paula, to stwierdziłem, że to jest mój, mój styl.
Aha.
Eee... I tak naprawdę to wiosło jest chyba jednym z lepszych, jakie mam w ogóle.
Okej.
Eee, Powiedziałbym, że mam jedno lepsze, ale jest innej firmy, więc nie będę...
Nie, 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 nie mówimy o tym.
<laughs> Ale jest też dużo starsze. Jest prawie w moim wieku tam to wiosło, więc to też jest troszeczkę co innego.
Okej. Okej.
Eee, Ale nie, wiesz co, nie mam, nie mam jakichś dużych zapotrzebowań.
Czekaj, czekaj, zanim, zanim, czy riser jest robiony customowo?
Jest, do, jest customowo robione, tak.
Aha.
Chłopaki z Guitar Service w Warszawie e, zajmują się, jak, jak coś robimy tego typu, to oni się tym zajmują. E, fajnie to robią.
Czyli, czyli ty tego Evertune'a tutaj, to ty masz bardzo długo, bo oni wypuścili ten F sześć, F siedem, F osiem i dopiero później wypuścili te Gibsonowe e, na, na tomy.
Mm.
To on już jest tutaj z tobą dość długo, mi się wydaje, w takim razie.
E, pięć lat?
To chwilę będzie.
No.
No.
Znaczy trzeba by zobaczyć, kiedy te gitary weszły, bo nie pamiętam w tej chwili.
Mhm.
Ja ją dostałem jakiś rok <laughs> później od zamówienia.
Okej.
No ale z, z pięć lat już może mieć.
Zajebiście. Super.
Znaczy wiesz co, ale mówisz o tych tego typu...
Tak, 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 tak.
Wiesz co, ja pierwszą gitarę, którą kupiłem z Evertune'em, to był L T D Eclipse, czyli tam E C tysiąc.
Mhm.
I on miał już taki, już miał taki, taki mostek wbudowany.
Przewspaniałe gitary.
I to grałem na niej Woodstock chyba drugi, czyli już w dwa tysiące osiemnastym już były te mostki na pewno.
Mhm.
A ja tą gitarę kupiłem później.
Okej. Okej.
Więc one nie są takie... Tak...
Nie, bo właśnie wiesz, zastanawiał mnie, zastanowił mnie riser, nie?
Aha.
Bo on jest taki, wiesz, niespotykany, no.
No nie, no to to było zrobione, to było dorobione po prostu, żeby, bo, bo ta, ta gitara jest pod takim kątem troszeczkę, ten, ten, ten korpus i jakby to po, położyć jakby tak jak, tak jak powinno być, no to by było za nisko.
Okej. Tak, tak, no to arch topic, nie? Mhm. Tak.
Dlatego chłopaki trochę się pomęczyli, żeby to jakoś wykombinować i podnieśli po prostu.
I wykombinowali.
I wykombinowali, dokładnie.
Wyśmienicie. Super. Bardzo dziękuję.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.
Do wszystkich kamer dziękujemy. E, cześć. Witam, to już oficjalnie, prawda? Jesteśmy z Arkiem z Nocnego Kochanka.
Oficjalnie, cześć, tak jest.
E, Okej.
Pokaż mi swoją pierwszą, najgłówniejszą, najważniejszą gitarę tutaj w, w tym raku.
Wiesz co, pierwsza najgłówniejsza, to ciężko mi ją wybrać, bo mam, znaczy generalnie zabieramy na koncerty po dwie gitary. No, gitara główna i backupowa.
Mhm.
Wiadomo, nie, nie, nie bawimy się w wożenie ze sobą dziesięciu gitar, co byłoby być może fajne, ale byłoby drogie, bo byśmy musieli mieć nowego busa <laughs> dla samych gitar, więc dwie gitary są zupełnie wystarczające, a pytałeś, która jest ważniejsza.
Drogę strasznie. Aha.
Ciężko mi powiedzieć, już mówię dlaczego. Pierwszą gitarą, przynajmniej z tych, co, co używam teraz na scenie, no to jest ta gitarka. E, gitarka E S P e, z amerykańskiego custom shopu M dwa.
Mhm.
E, gitara, na którą czekałem, kurczę, chyba ze dwa lata, jak złożyłem na nią zamówienie.
Okej.
Mm, I e, no, jest to, kurde, gitara, na, e, która zadowala mnie w tysiącu procentach, w dwustu procentach. Jak ją przyszła do mnie po tych dwóch latach, zapomniałem, że ją w ogóle zamówiłem. Już mówię, dobra, nie będę się podniecał. <laughs> Przyszła gitara, wziąłem, zagrałem i stwierdziłem, że nie chcę mieć innej gitary. No. <laughs> Naprawdę bardzo fajnie leży, no, mi naprawdę pasuje pod ręką e, brzmienie, wszystko jest, wszystko się zgadza przynajmniej z, z tym, co ja bym przynajmniej chciał.
Okej. Mhm.
E, to jest coś ciekawe, bo to jest taki pół custom shop, bym powiedział, jeśli chodzi o, o E S P.
Aha.
E, z E S P pewnie Kazon już mówił, jesteśmy związani e, już od, od kilku dobrych lat i właściwie ten amerykański custom shop, ja tak mówię na niego custom shop, chociaż on taki jest troszkę był, <laughs> był, co też ważne, był, bo już nie do końca tak to wygląda.
Tak. Tak.
E, no nie miał tak rozbudowanych opcji jak, jak taki podstawowy, ogólny custom shop japoński, bo kiedyś też e, z Kazonem chcieliśmy sobie takie japońskie gitary zrobić, ale zrezygnowaliśmy.
Mhm.
E, kurczę, tam było tyle stron z jakimiś, wiesz, z rzeczami, które w ogóle nawet nie wiemy, co to jest w gitarze.
Tak. Tak, tak. <laughs> Tym bardziej, że w tym japońskim custom shopie E S P możesz zrobić wszystko.
Wszystko, dokładnie.
Absolutnie wszystko.
No, amerykański custom shop to był taki custom shop. Można było sobie wybrać kolor, model gitary, jakiś set pick-upów, które i tak zostały wymienione.
Mhm.
No ale generalnie podobno te gitary są robione ręcznie w Kalifornii, więc tak chyba nawet jest.
Aha.
Ja przynajmniej tak, mi jest miło, że tak, że mam, wiesz, robili w Kalifornii mi gitary.
Tak jest i, i, i tego się trzymajmy.
Czekałem tyle, kurde, tyle lat, można powiedzieć, więc chyba nawet wypadałoby, żeby <laughs> faktycznie nie, że dwa lata czekali z wysyłką w magazynie, leży ta gitara drugi rok, dobra, wyślijcie.
Tak. Dokładnie tak.
Nie, no tak chyba nie było, więc, więc, więc no tak, no zakochałem się w tej gitarze.
Mhm.
Oczywiście ona była troszeczkę inna mm, W tym custom shopie nie dało się od razu wrzucić mostka Evertune, a Evertune no jest to też produkt, z którym jesteśmy związani e, zarówno emocjonalnie, jak i, <laughs> jak i swoją umową, więc, więc gramy przede wszystkim na, na mostkach Evertune.
Mhm.
Jakby zaleta tego mostka no, jest faktycznie brak możliwości rozstrojenia się gitary podczas grania koncertu, totalna, totalny luz, jeśli chodzi o strój gitarowy.
Tak.
No, no nieważne, co się dzieje, ona stroi.
Nieważne co zrobisz, to ona stroi.
Ona stroi nawet w takich ekstremalnych przypadkach, jak, no nie wiem, graliśmy ostatnio w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy pod Pałacem Kultury.
Tak. Mhm.
Było zimno na scenie, były dmuchawy, przez które jak przechodziłeś, no to ta temperatura się zmieniała.
Tak.
Kiedyś mieliśmy tę przyjemność bądź nieprzyjemność w takich warunkach grać i cały czas właściwie <laughs> no nie dało się opanować tego stroju. Gitary tutaj zupełnie nie było z tym problemu, więc, więc no mega przydatna rzecz dla przede wszystkim właśnie dla muzyków koncertujących dużo.
Mhm.
No kurde, każdy gitarzysta chyba zawsze miał schizę ze strojeniem gitary na koncercie.
Zawsze.
To jest nieodłączne, więc można sobie tego stresu naprawdę, można go wyeliminować w prosty sposób, montując sobie mostek Evertune, który polecam jak najbardziej.
Tak.
Jeśli chodzi o pick-upy, są to pick-upy Bare Knuckle, Juggernauty.
Bernakle. Aha.
Secik też jestem endorserem Bare Knuckle'a, więc no, te, ten model Juggernauta gdzieś najbardziej mi przypasował i fajnie sobie tutaj z tą, z tą gitarką e, współgra.
Mhm.
No i tym oto krótkim wykładem na ten temat chciałem tylko poruszyć temat, że nie mam ważniejszej gitary, ponieważ ta gitara, która jest moją drugą gitarą, jest zupełnie taka sama.
Okej.
Zupełnie taka sama. No, poza kolorem, co się rzuca w oczy.
No nie, no kolor, jedynie poza kolorkiem, tak.
Jeśli chodzi o specyfikację, jest zupełnie to samo.
Aha.
E, zależy, no kurde, kolorek ma dobry, trochę disco-polowy, ale no super jest wykończenie, więc no, tak właściwie to ta gitara, znaczy najpierw miałem tą gitarkę, potem na tą znowu musiałem czekać dwa lata.
Ale kolor jest fenomenalny. I to też jest custom, custom shopa.
To jest też, to jest to samo, to jest totalnie to, to samo, jeśli chodzi o specyfikację hardware'ową.
Aha.
No tylko właśnie ten lakierek się różni, żeby trochę była większa bajerka.
Aha.
Gitara czarna i biała, wiecie, o co chodzi. W każdym razie zależało mi na tym, żeby te gitary były takie same, z tego względu, że zazwyczaj jak, jak, jak była jakaś sytuacja na koncercie, która wymagała gdzieś tam przepinki tej gitary, no mówię tutaj o jakichś problemach technicznych, pęknięta struna i, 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 i tak dalej.
Mhm. Tak.
No to wcześniej jak zmieniałem, miałem te gitary troszeczkę, no niby te same pick-upy, ale, ale wiesz, gitara, gitara inna.
Tak.
No to nasz realizator dźwięku zawsze mówił, zmienię tę gitarę, musiałem tam potem kręcić, dokręcać, bo to już inaczej brzmi. Mówię, dobra, to wezmę dwie takie same te gitary, żeby to brzmienie się nie zmieniało i faktycznie, i faktycznie wiadomo, że to też nie jest tak, bo nie ma dwóch tych samych gitar, nawet z tej samej serii, ale faktycznie to brzmienie jest tak blisko siebie, że, że w trakcie, kiedy zmieniam gitary, no to, to nie ma właściwie żadnego przeskoku jakiegoś tam jakościowego czy brzmieniowego.
Żeby był spokój po prostu, tak. Mhm. Tak. Okej.
E, dzisiaj jeszcze będę grał gościnnie na M dwa, e, też amerykańskiej, ale to nie jest moje wiosełko, e, ale zobaczymy, jak się będzie sprawowało.
Aha.
E, no i co? I teraz te custom shopy niestety trochę wyglądają inaczej, bo już nie ma takiej, takiego wachlarza V S P, jeśli chodzi o, o tą specyfikację kolorystyki. E, gitary amerykańskie, wiosła, tak jak widziałem, no po prostu jest kilka modeli, które po prostu możesz wybrać i nie wiem, dlaczego taka zmiana, szkoda, ale tym bardziej cieszę się, że naprawdę dwie gitary wyhaczyłem, trzecia jest w zamówieniu, ale czy ona będzie zrealizowana, to ja już nawet nie wiem.
Tak. <laughs> Powiedz mi, jak one rozkładają się czasowo, w sensie tą zamówiłeś kiedy i tą zamówiłeś kiedy?
Ale mam nadzieję.
Mam jedno pytanie zaraz, które będę prowadził, ale najpierw muszę to wiedzieć.
Eee, no, no, no. E, tą zamówiłem, mm, kurczę, odebrałem ją pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc przypuszczam, że jak gdzieś dwa tysiące siedemnaście ją zamówiłem.
dwa siedemnaście gdzieś. Aha.
Ten z kolei odebrałem, kurde, to było już może ze dwa, trzy lata temu, może dwa.
Czyli jakieś dwadzieścia dwa, czyli...
Ja, jak tą zamówiłem i na niej pograłem, to za chwilę zamówiłem drugą.
Okej, czyli to przyszło, pograłeś trochę i zamówiłeś to.
Tak, po czym jeszcze zamówiłem, ale, ale teraz nie wiem, bo się to zmieni.
No nie, no, słuchaj, jak przyjęli zamówienie, to może siądzie, nie?
Ja też nie.
Nie, dlaczego pytam? Dlatego, że jedną rzecz, na którą zwróciłem uwagę, to jest to, że ta woluta tutaj jest już, już dużo inna. Nie wiem, czy...
No, wiesz, nawet nie, nie, nigdy na to nie zwróciłem uwagi. Dziękuję ci pięknie za ten szczegół.
Mam nadzieję, że nie spieprzyłem teraz ci tych gitar.
Nie, no, to, to jest, to jest, to jest drobiazg. E, natomiast jest to ciekawe, no bo cóż, no, ja przypuszczam, że oni mieli tych shape'ów po prostu trochę już narobionych i pewnie na tym coś produkowali, ale nie wiem, trzeba by jechać do Kalifornii i się zapytać.
Mhm. Okej.
Nie po drodze.
Powiedz mi, <laughs> powiedz mi, czy trzecia gitara to też jest w tą modłę, czy już, czy już pojechałeś trochę bardziej po bandzie?
Nie no, M dwa. M dwa, biała, tylko też z takim tym, z brokatem.
Sparkly.
Rainbow Sparkle czy coś takiego.
Nice.
Disco polo. Jak Nocny Kochanek. Więc no tak, tak pomyślałem, że będzie to współgrało z naszą muzyką.
Zajebiście. Dobra, super. Idziemy pogadać